I zbliżyliśmy się do siebie, gdy byliśmy w tej samej klasie w 10 klasie. Nasi rodzice również stworzyli silną więź. Niestety, ojciec mojego męża zmarł, gdy był w szkole podstawowej, więc wychowywała go wyłącznie matka. W międzyczasie poszłam prosto na studia artystyczne, podczas gdy mój mąż miał trudności z dostaniem się na studia na kierunku przedmedycznym i musiał wziąć dodatkowy rok nauki. Było to dla niego trudne, ponieważ nie był wyróżniającym się studentem, ale zachęciłam go, obiecując, że przedstawię go dziewczynie, jeśli będzie ciężko pracował i z powodzeniem dostanie się na studia na wybranym kierunku. Zainspirowany moimi słowami, dał z siebie wszystko i udało mu się dostać na studia medyczne. Zgodnie z moją obietnicą zapoznałem go z koleżanką z tego samego kierunku, jednak ich związek nie trwał długo, ponieważ mój mąż miał jeszcze kilka nieudanych związków z innymi dziewczynami. Na studiach, a później na studiach podyplomowych, również spotykałam się z kilkoma facetami. W końcu mój mąż, który w tym czasie odbywał staż, podszedł do mnie i zapytał, czy moglibyśmy umawiać się na randki na poważnie. Wyznał, że przez cały czas myślał o mnie i dlatego jego związki z innymi dziewczynami nie wypaliły. Chociaż byłam zaskoczona jego powagą, ja również coś do niego czułam, więc zdecydowaliśmy się na oficjalne randki. Nasi rodzice wspierali nasz związek, a mój ojciec nawet zażartował, że jeśli się pobierzemy, to założy szpital. Matka mojego męża również wyraziła swoje uwielbienie dla mnie. Dzięki ich zachęcie temat małżeństwa pojawił się naturalnie. Kiedy mój mąż pomyślnie zdał egzamin postdoc, aby zostać lekarzem specjalistą, nasze rodziny spotkały się i omówiły naszą przyszłość. Mój mąż odważnie przywitał się z moimi rodzicami, wyrażając wdzięczność za to, że pozwolili nam się pobrać. Mój ojciec zapewnił go, że powinniśmy żyć szczęśliwie i że zrobi wszystko, co w jego mocy, aby nas wspierać, żartobliwie wspominając nawet o szpitalu. Matka mojego męża trzymała mnie za ręce i zachęcała do wspierania pracy męża w szpitalu. Szpital bez żadnych trudności, odpowiedziałam pewnie. Tak, mamo, zrobię, co w mojej mocy. Moja matka wyraziła swoje obawy o starszą matkę mojego męża. Nie życzyła nam szczęścia ani nie radziła, byśmy troszczyli się o siebie nawzajem. Zamiast tego powiedziała tylko mojej córce, by pomogła swojemu synowi. To mnie zaniepokoiło, mój ojciec wtrącił się, wspominając, że spędzali ze sobą dużo czasu, gdy byli młodsi. Po co więc robić z tego wielką sprawę? To prawda, mamo. Matka Antony'ego zawsze mnie lubiła.
Nie martw się zbytnio, uspokoiłam matkę. Chciałam, aby moja córka wyszła za mąż w rodzinie, w której oboje rodzice żyją, aby Stella mogła również otrzymać miłość od swojego teścia. Szczerze mówiąc, zgodziłam się wyjść za Antoniego tylko ze względu na niego. Jeśli zrobi coś złego, natychmiast mi o tym powiedz, powiedziała ostrożnie. Mimo to zadbała o to, aby nie zdenerwować moich teściów i przygotowała wesele z hojnymi prezentami, aby ich zadowolić. I tak się pobraliśmy. Wkrótce potem, z pomocą mojego ojca, mój mąż otworzył klinikę chirurgii plastycznej w doskonałej lokalizacji. Gratulacje! Pozostaje tylko ciężko pracować i zwiększyć liczbę pacjentów, wyraził dumę mój ojciec. To wszystko dzięki tobie, ojcze. Zrobię, co w mojej mocy, odpowiedział z wdzięcznością mój mąż. Jego matka również była dla mnie miła, inni często mówili o konfliktach ze swoimi teściami, ale ja prowadziłam harmonijne życie bez żadnych problemów ze strony którejkolwiek ze stron rodziny. Moja teściowa miała zamiłowanie do dóbr luksusowych i bywała ekstrawagancka, co wprawiało moją matkę w zakłopotanie. Na szczęście nigdy nie przerodziło się to w poważny problem. Moja matka po prostu założyła, że moja teściowa jest taka i dostosowała się do jej rozmów o zakupach luksusowych marek i podróżach zagranicznych. Pewnego razu nasza trójka jadła na mieście, gdy moja teściowa wspomniała o chęci wyjazdu do Europy z przyjaciółmi. Koszt okazał się jednak znacznie wyższy niż się spodziewała. Czy sprawdzałeś w biurze podróży? Myślę, że mógłbyś znaleźć tańszą opcję, gdybyś szukał uważniej. Gospodarka nie ma się obecnie najlepiej, a wiele szpitali boryka się z trudnościami. Dobrze byłoby zaoszczędzić pieniądze na przyszłość, zasugerowałem. Moja teściowa obraziła się, myśląc, że oskarżam ją o lekkomyślne wydawanie pieniędzy. Ja też przeanalizowałam wszystko i podjęłam decyzję. Czasami myślę, że za bardzo się martwisz, gdy mnie widzisz, odpowiedziała defensywnie. Byłbym wdzięczny, gdybyś powstrzymał się od nadmiernego angażowania się w nasze sprawy rodzinne. Rozumiem, że korzystam z ciężko zarobionych pieniędzy mojego syna, ale twoja ingerencja staje się nadmierna, wyraziła swoje niezadowolenie. W odpowiedzi moja matka przeprosiła, mówiąc, przepraszam, jeśli tak to odebrałam. Moje intencje były dobre, proszę, nie bierz tego zbyt osobiście. Przeprosiła moją teściową, zastanawiałem się, co by się stało, gdyby oboje skończyli kłótnię, a ja znalazłbym się pośrodku. Na szczęście spotkanie zakończyło się pozytywnie, a ich drogi rozeszły się z uśmiechami, jednak od tego dnia nie mieliśmy już takich spotkań. Moja mama skomentowała, że osobowość mojej teściowej znacznie różni się od jej osobowości i najlepiej byłoby nie spotykać się z nią zbyt często. Ogólnie rzecz biorąc, teściowie nie powinni się zbytnio angażować, ale nasze kontakty były dość częste.
Może byłoby lepiej, gdybyśmy zachowali pewien dystans. Pomimo wyraźnego niezadowolenia mojej matki, moja teściowa wydawała duże sumy pieniędzy, nawet jeśli była ostrożna w wydawaniu pieniędzy i skrupulatnie oszczędzała. Nie musisz się więc martwić, uspokoiłam ją. Jednak moja matka odparła, w porządku, nie musisz jej bronić. Znam również jej osobowość. I tak nie powinnam wyrażać takich opinii przy mojej córce. Od teraz nie będę nic mówić. Gdy moja matka wyraziła swoje obawy, okazało się, że powstało wiele nowych klinik chirurgii plastycznej, co wpłynęło również na szpital mojego męża. Co więcej, mój mąż nie poradził sobie dobrze z operacją nosa pacjentki, co spowodowało problem. Ja również się tym martwiłam, kiedy zadzwoniła do mnie teściowa, zapytała, Stella, czy możesz poprosić tatę o pomoc finansową? Odpowiedziałam, mamo, najpierw próbujemy poradzić sobie sami. Mój tata wydał już prawie wszystkie pieniądze na szpital dla Antony'ego, więc czuję się winna prosząc o więcej pieniędzy w tej sytuacji. Sfrustrowana mama wykrzyknęła, dlaczego czujesz się winna, rozmawiając z własnym ojcem, rodziny powinny się wspierać w takich chwilach. Twoja rodzina jest naprawdę osobliwa. Wygląda to tak, jakbyście kalkulowali każdy wydatek, jakbyście byli skąpi. Zapomnij, że cokolwiek powiedziałam. Potem gwałtownie odłożyła słuchawkę. Wierzyłem, że powinniśmy spróbować rozwiązać tę kwestię na własną rękę, zanim zwrócimy się o pomoc do moich rodziców. Jednak z powodu krążących plotek o słabych wynikach naszego szpitala, liczba pacjentów drastycznie spadła, nie miałem innego wyjścia, jak tylko poinformować ojca, że błędy mogą się zdarzać, ale jest to związane z reputacją naszego szpitala. Wydarzenia, które miały miejsce, wywarły głęboki wpływ na moje życie. Mam nadzieję, że będzie to dla ciebie cenna lekcja i że w przyszłości zachowasz większą ostrożność. Tak, ojcze, zawsze będę pamiętać, że mój mąż przeprosił cię i rozwiązał problem ze szpitalem. Dzięki twojemu wsparciu otworzył nowy szpital w innej okolicy i rozpoczął tam praktykę, a szpital rozkwitł bez dodatkowej pomocy. Mniej więcej w tym czasie odkryłam, że jestem w ciąży. Niestety, doświadczyłam silnych porannych mdłości, które utrzymywały się nawet po 4 miesiącach. Było to dla mnie źródłem wielkiego cierpienia. Pewnego dnia, gdy odpoczywałam w domu rodziców, mój mąż, który miał mnie odebrać, nie przyjechał. Gdy zadzwoniłam do niego do szpitala, poinformowano mnie, że spóźnił się z powodu nieoczekiwanej operacji. Już miałam wyjść sama, gdy mój tata nalegał, by mi towarzyszył. Zaprotestowałam, zapewniając go, że jestem w stanie sama wrócić do domu. Tata przypomniał mi jednak, że jestem w ciąży i nie powinnam podejmować niepotrzebnego ryzyka. Podkreślił znaczenie stawiania mojego dobrego samopoczucia na pierwszym miejscu.
W końcu dwie życzliwe osoby, w tym mój tata, zaoferowały, że zabiorą mnie do domu. Tak więc, z moim tatą za kierownicą, rozpoczęliśmy podróż powrotną do domu. Niestety, ten dzień zamienił się w straszną mękę, o której chciałbym nigdy nie pamiętać. Gdy jechaliśmy nad rzeką, ciężarówka zjechała na nasz pas i zderzyła się czołowo z naszym samochodem. Uderzenie pozbawiło mnie przytomności, a kiedy odzyskałem świadomość, byłem otoczony chaosem i zamieszaniem na szpitalnym oddziale ratunkowym. Pielęgniarka zapytała, czy mam się z kim skontaktować, a ja podałam numer telefonu mojego męża, zanim ponownie straciłam przytomność. Po przebudzeniu w sali szpitalnej zauważyłam, że nie ma przy mnie mamy i taty. To właśnie wtedy zostałam poinformowana, przez łzy i ból serca, że oboje tragicznie stracili życie w wypadku. Aby spotęgować tragedię, straciłam również moje nienarodzone dziecko. Mój mąż trzymał mnie za rękę, wielokrotnie przepraszając, nie mogłam go jednak winić za okoliczności, na które nie miał wpływu. Urazy biodra i nogi uniemożliwiły mi stanie, nawet za zgodą lekarza, musiałam polegać na wózku inwalidzkim, aby wziąć udział w uroczystościach pogrzebowych moich rodziców i przez cały czas nie mogłam przestać płakać. Byłam sama, zmagając się z rozdzierającym bólem nóg i bioder, ale ból po stracie rodziców był o wiele bardziej nie do zniesienia. Moja teściowa, będąc aktywną osobą, nie była łatwo dostępna, aby zapewnić wsparcie, a mój mąż, pochłonięty obowiązkami w szpitalu, był zajęty i nie był w stanie zaoferować większego pocieszenia. Moi rodzice nie zaopiekowali się mną dobrze. Każdego dnia żałuję, że nie postawiłam się im, gdy odwozili mnie do domu. Przechodziłam przez trudny okres rehabilitacji i w tym czasie mój mąż zaczął się zmieniać. Za każdym razem, gdy wchodziłam do salonu z laską, wyglądał na niezadowolonego i odwracał głowę. Zaczął wracać do domu późno, zostawiając mnie samą, gdy cierpiałam każdej nocy. Kto chciałby zostać w domu, nawet w wolne dni, kiedy słychać tylko jęki? Brał torbę golfową i wychodził, stając się niedostępnym przez cały dzień. Nawet moja teściowa miała do mnie wiele pretensji. Nie mogła się doczekać, aż wyjadę i obwiniała mnie o wszystko. Przez ciebie straciliśmy naszego wnuka. Nie powinienem mówić źle o zmarłych, ale twoja matka ciągle mnie krytykowała, nie potrafiąc zapanować nad własną córką. Jak mogłeś powiedzieć coś takiego? Jesteś zbyt surowy tylko dlatego, że Anton nie przyszedł. Moja mama próbowała sprowadzić mnie z powrotem do domu i zmarła. Czy zrobiłam coś złego? Co masz na myśli, mówiąc o kontrolowaniu mnie? Wyrażasz to w dziwny sposób. Sugerujesz, że to wina Antoniego, gdybyś nie była taka wybredna i nie jeździła do rodziców tylko dlatego, że byłaś w ciąży, to by się nie wydarzyło. Więc dlaczego obwiniasz mojego syna?
Jesteś okropną osobą. Przez cały ten czas znosiłam to bez słowa, twoja rodzina zawsze obwiniała innych tylko dlatego, że mieli pieniądze, wierząc, że są lepsi i nie mają odpowiednich manier. Wypluwała na mnie te wszystkie słowa, a ja zastanawiałem się, jak mogła żyć z taką ciągłą krytyką. Teraz, gdy moi rodzice odeszli, czułam się niemile widziana u teściów. Pewnego dnia teściowa poprosiła mnie, abym przyszedł i jej pomógł, ponieważ przyjmowała gości. Poruszałam się o łasce i pomagałam jej w kuchni, jednak uznała moją obecność za krępującą i kazała mi zostać w pokoju i nie wychodzić. Tymczasem mój mąż był na zewnątrz z gośćmi, całkowicie mnie ignorując, zostałam uwięziona w małym pokoju na wiele godzin. Nie mogąc nawet skorzystać z łazienki. Kiedy spotkanie w końcu dobiegło końca, pomogłam posprzątać, ale w tym momencie pomyślałam sobie, co ja robię. Tego dnia podjęłam decyzję o rozwodzie, ponieważ mój mąż praktycznie mieszkał z matką. Wysłałam mu papiery rozwodowe do szpitala. Kiedy moja teściowa usłyszała tę wiadomość, zachowywała się tak, jakby spodziewała się tego od samego początku i powiedziała: cóż, musiałaś dużo o tym słyszeć. Ale myślę, że tak będzie najlepiej, to niesprawiedliwe, by jedna osoba obciążała drugą, zwłaszcza jeśli to ty zainicjowałaś rozwód. W takim przypadku nie powinieneś oczekiwać żadnych alimentów. Zostało mi to wyjaśnione, mój mąż zachowywał się tak, jakby to nie była jego sprawa i sugerował, że jego matka zajmie się wszystkim. Pośpiesznie odkładał słuchawkę, gdy do niego dzwoniłam. W tym momencie poczułam się naprawdę załamana i płakałam każdego dnia. Często patrzyłam na zdjęcie moich rodziców i wspominałam. Pewnego dnia zasnęłam i usłyszałam, jak mój mąż rozmawia przez telefon w salonie. Teraz, gdy dobrze radzę sobie finansowo i nie martwię się o pieniądze, dlaczego miałabym trzymać się osoby niepełnosprawnej? Obawiałam się, że nie poruszy tematu rozwodu, ale na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Kiedy się rozwiodę, wyjdę ponownie za mąż. Ostatecznie byłem w szoku. Okazało się, że nasze małżeństwo było planowane od najmłodszych lat, kiedy byliśmy bliskimi przyjaciółmi. Postrzegał mnie jako sposób na zdobycie pieniędzy, byłam głupia, bo nie znałam go jako osoby. Mój mąż spał w oddzielnym pokoju i wychodził rano z kilkoma ubraniami. Nie chciałam przebywać z nim w tym samym miejscu, nawet przez minutę, więc spakowałam się i wyszłam. Moja przyjaciółka poradziła mi, abym złożyła pozew, aby odzyskać wszystkie pieniądze, które trafiły do szpitala. Nie wiedziałam jednak, od czego zacząć i co zrobić. Ledwo mogłam o siebie zadbać, a mój mąż i ja zgodziliśmy się tylko na rozwód. Czułam się odrętwiała i samotna.
Ponieważ mój powrót do zdrowia nie był jeszcze zakończony i nadal odczuwałam duży dyskomfort. Wtedy moja przyjaciółka zasugerowała, żebym nauczyła się ilustracji. Studiowałeś malarstwo, więc powinieneś być w stanie szybko opanować narzędzia programu. Martwiłam się, że i tak porzuciłaś malarstwo po ślubie. Przyjaciele zachęcali mnie, bym spróbowała, zaczęłam uczyć się ilustracji, a lekcje szybko postępowały. Na początku było trudno, ale gdy już poznałam techniki, szybko mi poszło. Skupiłem się wyłącznie na rysowaniu, a jeden z instruktorów w akademii przedstawił mi ofertę pracy. Zacząłem ilustrować książkę, co otworzyło przede mną wiele innych projektów. Dzieliłem się również moimi pracami na blogach, dzięki czemu przez lata zyskałem wielu zwolenników. Po kilku latach podszedł do mnie członek zarządu firmy mojego ojca w towarzystwie adwokata. Przedstawili mi osobny testament, który przygotował mój tata. Stwierdzał on, że kiedy osiągnę określony wiek, odziedziczę firmę, ponieważ on zmarł. Zaskakujący obrót wydarzeń sprawił, że testament nie zawierał żadnych zmian. Odejście ojca bardzo mną wstrząsnęło. Spowodowało to wielki wstrząs w firmie, ponieważ nie było już właściciela, który kierowałby jej kursem. Dyrektor, którego łączyła bliska więź z moim ojcem, zdołał poradzić sobie z tymi trudnościami. W związku z tym zajęło mu trochę czasu, aby się do mnie zbliżyć, ponieważ nie miał własnych dzieci i zawsze wykazywał szczególne zainteresowanie mną, gdy byłem młody. Chociaż często się z nim spotykałem, nasze spotkania stały się rzadsze po śmierci mojego ojca, kiedy zaangażowałem się w działalność firmy mojego ojca, miałem trudności ze zrozumieniem, jak nią zarządzać. Szukając wskazówek, zaangażowałem się w dyskusję z dyrektorem zarządu i zdecydowaliśmy się zatrudnić profesjonalnego CEO do tego zadania. Biorąc pod uwagę Twoje sumienne wysiłki w utrzymaniu firmy, nadal będę polegać na Twoim wsparciu. Jestem niezmiernie wdzięczny za pomoc. Tego samego dnia wyprawiłem moim przyjaciołom huczną uroczystość. Dzięki waszemu wkładowi udało mi się zajść tak daleko. Wyrażam szczerą wdzięczność. Mój przyjaciel zauważył, że jest to świadectwo moich własnych umiejętności, a ich duma ze mnie była oczywista. W tym czasie byłem w stanie chodzić bez pomocy laski. Chociaż nie mogłem chodzić przez dłuższy czas, czułem ogromną radość z tego, że znów mogłem normalnie stać. Nawet gdy kontynuowałem terapię rehabilitacyjną, udało mi się utrzymać pracę ilustracyjną, przemieszczając się między szpitalem a domem. Moja firma zaproponowała mi objęcie stanowiska dyrektora do spraw promocji.
Brakowało mi jednak wiedzy na temat zarządzania firmą. Miałem zastrzeżenia co do angażowania się w sprawy firmy, zwłaszcza że brakowało mi biegłości. Uważali jednak, że moja ugruntowana reputacja znakomitego ilustratora i moje ulepszone umiejętności mogą przyczynić się do działań promocyjnych firmy. Zasugerowali, że mógłbym wykorzystać swoje talenty artystyczne do zaprezentowania firmy poprzez zdjęcia i projekty. Pomimo mojego początkowego wahania, dyrektor zarządu zasadniczo zmusił mnie do zostania dyrektorem zewnętrznym. Nie mogłem jednak po prostu otrzymywać wynagrodzenia bez wnoszenia jakiegokolwiek wkładu, więc konsekwentnie dostarczałem ilustracje, które były zgodne z wizerunkiem marki firmy. Na szczęście prace te zostały dobrze przyjęte przez pracowników firmy. To właśnie podczas obchodów założenia firmy dyrektor zarządu zasugerował, abym wygłosił przemówienie otwierające jako główny udziałowiec, jako osoba, która zawsze była wdzięczna mojemu ojcu i jego firmie, zgodziłem się wziąć na siebie tę odpowiedzialność. Ubrałam się i przygotowałam do wyjścia z domu, gdy nagle pojawił się mój mąż. Stella, co u ciebie? Minęło już trochę czasu, prawda? Czy moglibyśmy znaleźć chwilę, żeby gdzieś porozmawiać, czy może mogłabym wejść do środka, jakby nic się nie stało? Próbował zachowywać się, jakbyśmy byli starymi przyjaciółmi, bezwstydnie lekceważąc wszystko. Muszę natychmiast wyjść. Nie mam o czym z tobą rozmawiać, więc uprzejmie proszę, żebyś nigdy nie wracał. Dokąd idziesz? Poczekam tutaj. Poinformowałem go, że to nie jego sprawa i wezwałem taksówkę, jednak on również zamówił taksówkę i pojechał za mną, gdy dotarłam do firmy mojego ojca. Wysiadł z taksówki i chwycił mnie za ramię. Stella. Możemy chwilę porozmawiać? Siłą wyrwałam rękę, już ci mówiłam, że nie mam ci nic do powiedzenia, więc dlaczego się tak zachowujesz? Nie mamy takich relacji. Czyżby? Mój szpital się rozbudowuje, więc zastanawiałem się, czy mógłbyś mi pomóc, w końcu to szpital założony przez twojego ojca. Byłoby wspaniale, gdybyś rozważył zainwestowanie, nie sądzisz? Jesteś najgorszy. Jak śmiesz mówić takie rzeczy o moim ojcu, jak śmiesz mówić o moim ojcu z takim brakiem szacunku? Nie dam się więcej oszukać. Inwestowanie to śmiech. Dlaczego miałbym inwestować w takie oszustwo jak twoje? Oszustwo. Czy nie jesteś zbyt surowy, czyja to wina, że twoi rodzice zginęli w wypadku? Kiedy to powiedział, uderzyłam go w głowę torebką, ty draniu. Powstrzymywałam się od mówienia o tym przez te wszystkie lata, kiedy byliśmy razem, jak śmiesz wspominać o wypadku?
Twierdzisz, że od początku nie byłeś nieuczciwy, zaprzyjaźniłeś się ze mną wyłącznie ze względu na bogactwo mojej rodziny, a kiedy szpital zaczął odnosić sukcesy i nie mogłam prawidłowo chodzić z powodu wypadku, spiskowałeś ze swoją matką, aby sprawić, żebym cierpiała i zmusić mnie do życia w nędzy. Wszystko to było zaaranżowane przez ciebie. Pochłonąłeś szpital i zostawiłeś mnie z niczym, a mimo to nie uważasz się za oszusta. Przepraszam, ochroniarzu, czy mógłbyś łaskawie usunąć tego śmiecia i upewnić się, że nigdy więcej nie postawi stopy w naszej firmie? Ochroniarze natychmiast przyszli i odprowadzili mojego byłego męża. Hej, Stella, przepraszam. Porozmawiajmy o tym, proszę, jak śmiesz zwracać się do mnie po imieniu? Jeśli jeszcze raz się odezwiesz, nie będę tego tolerować. Dopiero wtedy zamilkł, spychając ludzi z drogi i odchodząc z własnej woli. Tego dnia, gdy wygłaszałem przemówienie przed publicznością, moje serce płakało, wspominając mojego ojca. Byłem głęboko zdenerwowany, ponieważ ta nikczemna osoba przyszła i zepsuła mi nastrój w tak ważnym dniu. Tydzień później nadszedł czas na lunch i krótkie spotkanie w kawiarni niedaleko biura. Gdy zebrałem ilustracje, które zamieściłem, usiadłem z innymi uczestnikami. Byłem na imprezie firmowej, na której zachęcano pracowników do korzystania z niej w celach służbowych. Nagle poczułem klepnięcie w ramię. To była moja była teściowa. Wspomniała, że dzwoniła do firmy, aby dowiedzieć się, gdzie jestem. Było to dla mnie dość trudne, ponieważ nie chcieli ujawnić jej mojej lokalizacji. Uśmiechała się uprzejmie, ale byłem tak zniesmaczony jej obecnością, że poczułem mdłości. Zastanawiałem się, dlaczego musiała wiedzieć, gdzie jestem i dlaczego mnie szukała. Wyjaśniłam, że nie mam z nią nic wspólnego. Mimo że była moją teściową, oczekiwałam, że będzie mądrze dobierać słowa. Próbowałem omówić sprawy związane ze szpitalem Antony'ego, ale odmówiła spotkania ze mną. Przypomniałam jej, że kiedyś twierdziła, że się mnie wstydzi, jak mogła oczekiwać, że będę traktowana jak babcia po tym, jak zamknęła mnie w pokoju, dopóki wszyscy goście nie wyszli. Czy zapomniała mi powiedzieć, żebym się pospieszyła i rozwiodła? Kiedy moi rodzice odeszli, wyraźnie dała mi do zrozumienia, że nie powinnam być ciężarem dla niej i odnoszącego sukcesy szpitala jej syna. Dlaczego więc była tu teraz i rozmawiała ze mną o szpitalu swojego syna? Krzyczałem na nią, przez co moi pracownicy zaczęli szeptać i patrzeć na moją byłą teściową. Mimo to upierała się i błagała mnie o pomoc w sprawie szpitala Antony'ego, błagając o pomoc finansową lub jakąkolwiek formę wsparcia. W tym momencie kierownik zespołu wstał i zasugerował, że jest zbyt wymagająca, biorąc pod uwagę Że jest teraz rozwiedziona i nie ma z nami żadnego związku. Uprzejmie poprosił, by nie przeszkadzała nam w spotkaniu i wyszła. Słysząc to, moja była teściowa wpadła w furię. Zapytała, na kogo krzyczę i przypomniała mi, że jest matką dyrektora szpitala chirurgii plastycznej Restart. Jeden z pracowników wtrącił się, wspominając o niedawnych kontrowersjach wokół szpitala dotyczących błędów w sztuce lekarskiej. Wydawało się, że wszyscy obecni są świadomi sytuacji i zwrócili uwagę na moją byłą teściową. W desperacji chwyciła mnie i ponownie błagała o pomoc, przypominając mi, jak dobrze pomagałem w przeszłości. Ostrzegła mnie, abym nie narażał jej dalej, grożąc ujawnieniem wszystkiego, co ma szpital, jeśli wystąpię przeciwko niej. Zasugerowała, że ma moc ujawnienia wszelkich wykroczeń w szpitalu. Ostatecznie musiała odejść, gdy ujawniono, że niedawno przeszła nieudaną operację przeprowadzoną przez niewykwalifikowanego lekarza. W rezultacie pacjentka przestała przychodzić do szpitala i złożyła pozew. Aby pokryć koszty związane z pozwem, potrzebowałam pomocy finansowej. Dodatkowo mój były mąż zakończył swój związek z kobietą, z którą ponownie się ożenił, ze względu na utratę licencji lekarskiej. Okazało się, że prowadzi mały sklep na wsi ze swoją matką. Pomimo sporadycznych wizyt z jej strony, uzyskałam zakaz zbliżania się, co skutkowało brakiem interakcji z którymkolwiek z nich. Po doświadczeniu trudności związanych z pieniędzmi w młodym wieku, pragnę teraz prowadzić wygodne życie bez wplątywania się w te osoby. Doprowadziło mnie to do głębokiej refleksji nad znaczeniem pieniędzy. Zdałem sobie sprawę, że miałem szczęście, że moi rodzice wspierali mnie w przeszłości i zamierzam podchodzić do życia z większą uważnością. Pisząc te słowa, jeszcze bardziej tęsknię za moimi rodzicami. Wyrażam szczerą wdzięczność tym, którzy poświęcili czas na przeczytanie moich pochopnych przemyśleń. Mam szczerą nadzieję, że wszyscy będziecie wieść zdrowe i radosne życie. Proszę. Dołączcie do mnie, życząc mi dobrego samopoczucia i nie krępujcie się dzielić swoimi mądrymi spostrzeżeniami w sekcji komentarzy. Wasze wsparcie poprzez polubienia i subskrypcje wiele dla mnie znaczy. Życzę wszystkim fantastycznego dnia.